Dziś w programie charytatywny koncert na rzecz Ukrainy. Portal promujący polski wkład w brytyjską kulturę.
Polska sztuka interesuje Anglików. Widzą w niej dużo ekspresji.
Londyńskie andrzejki przy góralskich rytmach. Polskie pierogi podbijają wyspy.
Będą to pierogi marmurowe, bo to jest taki efekt.
W poniedziałek w Londynie gościła żona ukraińskiego prezydenta Ołena Zełenska, która w rozmowie z brytyjskim premierem i jego małżonką przypominała o cierpieniach, jakich jej rodacy stale doznają z rąk rosyjskich oprawców. Gnębionego sąsiada stara się też wspierać polska społeczność w Londynie, gdzie w polskiej YMCA z udziałem zespołu Mazury odbył się charytatywny wieczór z piosenką i muzyką ukraińską.
Zorganizowaliśmy ten wieczór, żeby pokazać, że nie powinien ten temat przygasać, że nadal Ukraina walczy, nadal giną ludzie. Na pierwszym wieczorze naszym ukraińskim były śpiewane polskie piosenki i uczyliśmy się hymnu Ukrainy. Dlatego tym razem chcieliśmy zaśpiewać piosenki po ukraińsku, piosenki ukraińskie.
Trudno wierzyć, że to już 9 miesięcy ta wojna trwa. Trudno wierzyć, że Ukraina jeszcze jest Ukrainą. Cały świat już odczuwa te kłopoty, które Ukraina tak dzielnie zwalcza. Ukraina nie może tego przegrać, nie możemy do tego pozwolić i to się widzi, jak Zachód jednak pomaga Ukrainie, nie tylko finansowo, ale przez jej zasoby wojskowe i tak dalej. My musimy tutaj zwyciężyć, żebyśmy mieli bezpieczną przyszłość.
За нею ходить красна дівонька, щедрий вечір, добрий вечір.
I think that every little helps, and even communities like this.
Każda, nawet najmniejsza pomoc jest bardzo ważna, a takie wydarzenia przypominają zwykłym ludziom, że wojna ciągle trwa, choć coraz mniej się o tym mówi w światowych mediach.
Shed light on the topic because unfortunately, as in mainstream media, things kind of get thrown under and not reported on as much. And this applies to the whole reports that I've seen of, like, especially the Ukrainian-Polish border.
To dobrze, że nasze społeczności są zjednoczone. Widziałam dookoła niesamowite wsparcie dla Ukraińców, zwłaszcza na polsko-ukraińskiej granicy.
I mean, I have lots of family on that border, and it's really inspiring to see what's been done from that side of the world and is continuing to be done over here.
Pomoc, która płynie do nas ze wszystkich kierunków, a zwłaszcza od najbliższych sąsiadów, jest ogromnie motywująca.
Yeah, there's no lack of support from neighbors of Ukraine.
Przeprowadzanie tego typu aktywności jest naprawdę bardzo ważne i potrzebne, by nie zapominać o tym, że wojna się cały czas toczy. Wśród nas były osoby różnej narodowości, był przedstawiciel lokalnych władz brytyjskich, wzruszające i miłe, i ta pomoc po prostu jednoczy.
Zrobiliśmy flagę Ukrainy, zrobioną z przedstawicieli brytyjskiej Polonii. Pomysł wziął się stąd, że kilka lat temu tworzyliśmy taką polską flagę. Kontynuując ten pomysł, chcieliśmy pokazać solidarność z walczącą Ukrainą.
Showing solidarity.
Solidaryzujemy się przeciw wspólnemu wrogowi i chciałbym, aby podobne wydarzenia odbywały się częściej. Musimy bez przerwy uświadamiać Rosji, że cały świat jest zjednoczony przeciwko ich barbarzyńskiej inwazji. Trzy polskie instytucje w Londynie, Instytut Kultury Polskiej, Polski Ośrodek Społeczno-Kulturalny i Ognisko Polskie połączyły siły w projekcie mającym propagować wśród Brytyjczyków wkład Polaków w dziedzictwo kulturowe Wielkiej Brytanii. Na wystawie, będącej inauguracją powstałego w tym celu portalu internetowego, można było podziwiać pracę malarki Danuty Schejbal i jej męża Andrzeja Klimowskiego.
Danusia, moja żona, wpadła na taki pomysł, żeby namalować obraz właśnie angielskiego lwa z polskim orłem, że to razem tam się dobrze mają na scenie. A ja z kolei wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić cykl portretów linorytowych postaci ważnych polskich, którzy przyczynili się do rozkwitu angielskiej kultury. Polska sztuka interesuje Anglików. Widzą w niej dużo ekspresji, nieraz jakiś wątek surrealizmu, bujnej wyobraźni. I dlatego na przykład moja żona Danusia i ja zdecydowaliśmy studiować w Polsce, w Warszawie, bo pociągała nas ta sztuka polska. Po powrocie te wpływy polskie zostały z nami i jak na przykład Anglicy wypowiadają się na temat naszych obrazów, grafik, to zawsze mówią, że to jest tak bardzo polskie. Chociaż jak byliśmy w Polsce, to ludzie mówili, że jest to bardzo angielskie.
Patronką portalu o nazwie Polsko-Angielskie Forum Kultury została ulubiona tajna agentka Winstona Churchilla Krystyna Skarbek-Granville.
Pod tą szumną nazwą Granville Skarbek Anglo-Polish Cultural Exchange kryje się portal, na którym zaprezentowane będą historie związane właśnie z artystami, z twórcami polsko-brytyjskimi. Kuratorka Julia Griffin, która stworzyła tak wspaniałą wystawę, skoncentrowała się na tym, żeby uzmysłowić, jak wiele polskich artystów dokonało dużego wkładu w kulturę brytyjską i w kulturę globalną.
Polacy, którzy się osiedlili w Anglii i czerpali tutaj, w Anglii, tutaj z doświadczeń, z otoczenia, żyli w tym kraju, później zrobili transformację tych swoich przeżyć na dzieła naukowe czy na sztukę w różnych dziedzinach życia kulturalnego. Sama ta postać już Skarbek jest bardzo fascynująca i nawet przez to, że on jest nazwany jej imieniem, już jest zainteresowanie w prasie brytyjskiej, pojawiają się artykuły w czołowych gazetach angielskich i przez to jest to jak gdyby coś takiego, co zapala to zainteresowanie w społeczności angielskiej.
Mamy dużo osób właśnie, którzy osiągnęli niesamowite stanowiska czy piękne projekty. I dobrze by było, żeby wszyscy o tym wiedzieli i żeby Polacy byli częścią kultury brytyjskiej w taki sposób także.
Z kart historii brytyjskiej Polonii. 12 lat temu, 29 listopada 2010 roku w Londynie zmarła Irena Renata Anders, pseudonim artystyczny Renata Bogdańska, artystka rewiowa i aktorka. Urodziła się 12 maja 1920 roku. W czasie sowieckiej okupacji we Lwowie występowała w teatrze Feliksa Konarskiego Refrena. Przeszła cały szlak bojowy drugiego korpusu, śpiewając dla wszystkich żołnierzy razem z zespołem Polska Parada. 2 dni po zdobyciu Monte Cassino wraz z mężem Gwidonem Boruckim po raz pierwszy publicznie wykonała piosenkę Czerwone Maki.
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy pili polską krew.
Po wojnie zamieszkała w Londynie, gdzie powtórnie wyszła za mąż, poślubiając generała Władysława Andersa. Wielokrotnie występowała przed emigracyjną publicznością, współpracowała m.in. z Marianem Hemarem, radiem BBC i radiem Wolna Europa. Po śmierci jej prochy złożono u boku męża na polskim cmentarzu wojennym na Monte Cassino. Dzięki imprezie andrzejkowej zorganizowanej przez Związek Podhalan UK Polacy w Londynie mogli zasmakować góralskiego klimatu, w który wprowadzał ich m.in. przybyły prosto z Podhala zespół Highlandery.
Idea zrobienia tej zabawy przyszła tak w sumie znienacka, bo chcielibyśmy tutaj podtrzymywać nasze tradycje, nasze góralskie tradycje tutaj na ziemiach angielskich. No i tak my sobie wymyślili, że zrobimy coś fajnego dla ludzi, żeby ich też zachęcić. No i wymyśliliśmy właśnie Andrzejki. Bawi się w tym momencie około 300 ludzi, także my są strasznie radzi, ze syczka się pięknie zeszli.
Mamy również wróżby, które odbędą się o godzinie 12 w nocy, więc będziemy zachęcać wszystkich naszych gości do wzięcia udziału.
Chmurka! Chmura, to spełnienie marzeń będzie.
Mamy również loterię fantową i sprzedajemy oscypki.
Cieszymy się bardzo, że grając w Londynie, patrząc ze sceny, widzimy i ludzi po góralsku, i ludzi, którzy umią się bawić przy muzyce góralskiej. To jest coś niesamowitego, że tak daleko od naszych okolic, a jednak i twarze znajome, i dużo ludzi znajomych.
Byłem tu 3 roki temu przy narodzinach Związku Podhalan w Królestwie Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej i jestem po 3 latach i widzę, jak ta góralska Polonia kwitnie, jak jest pięknie.
Oryginalnie pochodzę spod Zakopanego, więc jest super, że możemy tutaj być w Londynie i zasmakować taki kawałek naszej kultury.
Oczywiście można się odprężyć, jest fajna zabawa, nawet lepiej niż fajna. Bawimy się przy góralskiej muzyce.
Górale są wszędzie rozsiani po całym świecie, co nas też bardzo cieszy. Ważne jest, żeby się nie wstydzić tego, skąd się pochodzi i żeby właśnie to pokazywać. I stąd jest właśnie te Andrzejki góralskie tutaj się odbywają.
Szeroko daleko, słoneczko na niebie, a ja jeszcze dalej, Jasieńku, od ciebie.
Dzień dobry, zapraszam Was na pierogi z niespodzianką. Będą to pierogi marmurowe, bo to jest taki efekt po prostu tego ciasta. Ono jest na pół czekoladowe, na pół takie normalne i to będą pierogi na słodko.
Choć uważa się, że pierwsze powstały w Chinach, to od XIII wieku stale goszczą na polskich stołach. Mogą być z kapustą i grzybami, z mięsem, z serem lub owocami, ale jak przekonuje Zuza Zak, autorka wydanej po angielsku bestsellerowej książki o pierogach i z przepisami na pierogi, jest bardzo wiele sposobów, na jakie można je przyrządzić.
Chciałam napisać taką książkę, która wypromuje polską kuchnię i użyć czegoś takiego, żeby zwróciło na siebie uwagę, czyli właśnie pierogi, bo wydaje mi się, że pierogi jest coś takiego, co wszyscy na całym świecie znają i symbolizuje w pewnym sensie polskość.
Zaczęło to się właśnie chyba od różnych klusek i pierogów, które robiłam swoimi babciami. Z jedną babcią, babcią Ziutą, zawsze pamiętam, że robiłam pierogi mięsne i je zlepiałam, a ona po mnie zlepiała. <laughs> A z drugą babcią zawsze robiłyśmy kopytka, więc mam takie fajne wspomnienia właśnie z tych kuchni w Polsce. W mojej książce jest ponad 50 przepisów na pierogi, ale może być i więcej. To w sumie zależy od naszej wyobraźni. Wydaje mi się, że ta liczba jest nieskończona. Bardzo dużo inspiracji czerpię z właśnie starych książek. Dużo ich znajduję w bibliotece. Chyba wszystkie przeczytałam Hanny Szymanderskiej, którą uwielbiam. Cały czas czerpię inspirację także z rodzinnych przepisów.
A czy polskie pierogi smakują Brytyjczykom? O tym postanowiliśmy się przekonać w jednej z polskich restauracji w centrum Londynu, prowadzonej przez Kanadyjczyka.
Proszę cię, o pierogi oczywiście. That's why when I
Naszym hitem oczywiście są pierogi. To miejsce za moimi plecami jest zaprojektowane tak, aby każdy gość restauracji mógł obserwować proces ręcznego lepienia pierogów.
built the restaurant, I designed this so that people could see the pierogi being made by hand. And that was always in my vision. We take care with the farsz and the ciasto.
Przykładamy dużą wagę do jakości jedzenia, które podajemy.
We buy the flour from Poland, the mąka.
Używamy specjalnej mąki z Polski, a szef kuchni za każdym razem osobiście sprawdza jakość farszu.
It has to come from Poland. It has to be the pierogi flour.
To dlatego na 20 osób, które nigdy wcześniej nie jadły pierogów, a spróbowały naszych, 19 je uwielbia.
And I think that's why we find that really out of 20 people that have never had pierogi before and tried pierogi, 19 love them.
It's the first time we're trying it, but I'm
Po raz pierwszy jesteśmy w polskiej restauracji. Bardzo chcieliśmy w końcu spróbować pierogów. Dużo się o nich słyszy. Zamówiliśmy miks z cebulką i skwarkami.
I've had dumplings before, like I mean, like Chinese dumplings and then like Indian version of dumplings, but it's pretty intriguing to me, like the Polish version of dumplings.
Jadłem już pierogi chińskie i indyjskie, ale zaintrygowała mnie polska wersja. Chciałem zobaczyć, jak wyglądają i sprawdzić, jak smakują.
So.
I got a mixed set.
Zamówiłem różne smaki, bo próbuję polskie pierogi po raz pierwszy. Wcześniej jadłem pierogi z innych kuchni, ale polskich nigdy. Chyba najbardziej smakują mi ruskie.
I remember when I had my first pierogi, it was in Halifax, Nova Scotia, but it was very different from these Polish pierogi being made by Poles who have come up through the tradition without the amendments that have been made in the New World.
Po raz pierwszy spróbowałem pierogów w Halifax w Nowej Szkocji, ale nie smakowały tak wyśmienicie jak oryginalne pierogi robione przez Polaków, zgodnie z tradycyjną recepturą i bez udziwnień z Nowego Świata. Jeśli pytacie mnie, co takiego wyjątkowego jest w polskim jedzeniu, to odpowiadam jednym słowem: magia.
So I don't know I can't put my finger on what's so special about Polish food. I guess it's magic.